O wow, to będzie ciekawe.
No mógł im rzucić.
<laughs>
Mnie zabija piłka Diablo.
Ej, daj mu do ekwipunku pałkę. Daj mu, po co mi pałkę?
Więcej. Forsuj, dawaj więcej, dawaj więcej mu. Broń mu daj, pistolet mu daj, pistolet.
Ja mówiłem, co mu dam. Dam mu to.
Wow.
Może
To będzie ciekawe.
Ameryka.
Ja nie mogę, flaga strzela. Aha, upuścił broń. Ja nie mogę. Ale strollował.
Fajnie.
Już nie jest uzbrojony. Szybkie ogłoszenie przed filmem. Na moim Discordzie teraz będzie niedługo event, w którym będzie Q&A na żywo na kanale głosowym. Także jeżeli chcecie wziąć udział, to dołączcie na Discorda, bo link do niego jest w opisie. Więcej info na temat tego eventu wkrótce na Discordzie. Także dołączcie teraz. Nie ma ratunku.
Nie ma ratunku. Zamknąłem drzwi przed mordą. Widać, jaki skin mam.
Skibidi Toilet góra, co on gada?
O nie, ktoś tam strzelał.
tak Wydaje. Coś tam strzelał.
Cześć Barto, lubię cię.
Zabiłem klasę D.
Dobra, przepraszam, chodźcie, uciekamy, uciekamy, chodźcie.
Jezu, czemu oni mu dali interkoma?
Diablo, Dotknąłem Diablo po jajach.
Nie no. Prawie.
Dotknąłem Diablo po jajach.
A co? Czemu smyrasz Diablo po jajach?
Ja go smyrałem po dupie.
Serwer wywaliło.
Nie, zobacz, salwa nie wyszedł z serwera.
Szczerze, to się opłaca w ogóle dalej
To wszystko przez to, że kaczka ma interkoma.
Tak,
Ja na pewno! Do ciebie Skibidi Ohio Sigma przyjdzie. Ja ci nawet
Oh my God.
Ja no way!
Ja mam z nim kontakt.
Barto, to już po tobie.
No to już GG, już nie będzie filmu, ja go nie będę zmontować takiego
Barto,
bo ja go znam.
do mnie Skibidi Ohio Sigma przyjdzie.
Barto, pisz już tego, pisz na społeczności, że po tobie już nie żyjesz.
Ja go znam, ja ci
Już po mnie GG.
Jestem kapitanem Skibidi Toilet.
Gratulacje. Nie. O w dupę! Nie! Ej, dobra, słuchajcie, dogadajmy się, ja tu jestem do... Nie.
Ej, Kaska, zaśmij się jak SpongeBob.
Co?
Jak SpongeBob się zaśmiej.
Oh my god.
O nie. Nie.
Dajesz.
Daj mi wyjść stąd. Dziękuję.
1 do 1 według mojej opinii, nie?
No, trochę wygłuszone, ale SpongeBob.
O Diablo. Dobra, umarł.
O Boże.
Piłka!
Kocham.
Ej, nie!
A nie, zabili Tu granat przez ścianę przeleciał, co jest? Tu idziesz? Serio, ty ci się tu iść?
No. Tak, do góry tylko.
Ale psychopato jesteś, ja nie mogę. Tu nikt nie wchodzi.
Zgadu, to jest czapka.
Ja nie mogę.
Wow. Ale mi się przypaliło ze zgadywaniem.
Nie mogłeś zawsze kogoś shita dostać, tylko nie wiem. O, fuck. Tam masz naukowca!
No co? Aha, ale faworka.
Ej, a jeżeli mielibyście wybrać, to co byście wybrali? Mieć duży ris, ale mały dziad, czy mieć duży dziad, ale mały ris?
A ty co byś
Za stary jestem.
No ja nie wiem w sumie. Mi obojętnie tam.
Masz najda.
XD pytajnik. O nie.
Uciekamy.
On ma zły dzień. Emilia, Emilia, Emilia. A mam 2 FPS-y, poczekajcie, dajcie, wait, wait.
Dawaj, skacz!
O, umrę.
Skibidi halo, Skibidi jesteś? Jesteś, Skibidi Toilet! Skibidi Toilet, przyniosłem dla ciebie cukierka. Mam dla ciebie, o, cukierka.
Też mu dam, też mu dam.
Drugiego cukierka. O, czekaj.
Jakie lubi najbardziej Skibidi Toilet cukierki?
No nie wiem. Myślę, że albo niebieski, albo różowy.
Co ja oglądam?
Mamy, o, masz, walnij se bucha.
<laughs>
Chyba bardzo mu się spodobało. Ej, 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 dobra, dobra, spadamy stąd. Pa, Skibidi.
Okej.
O! Kręcią, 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 cheaty, cheaty, bak. Koniec, koniec, lecisz, lecisz do bana. Brat się kręci.
Ja bym rzucił mu.
No to rzucaj. Siema, Diablo.
No to tylko windy tak, żeby chodzi.
Diablo, ty wiesz, czego ja świadkiem byłem na spektatorze?
No.
Kaczka dał Skibidi Toalecie bucha.
Co kur...
Wow.
No ja nie wiem, co tam się działo, ja dość mam.
A nie, to tak ma działać.
Kim gadasz? Gdzie jest ten?
Ale że
Gdzie są SCP-ki? O! Tu jest!
Plugin 500 działa.
No super!
Piłeczki, nie, nie rzucajcie piłeczek! Dobra, rzucamy piłeczki.
Ej, bo goda nie ma.
Ale jaja.
<laughs> Zabawnie.
Au! Au, mi komputer wywali zaraz.
Daj nam goda! Ja nie mogę.
Ej, bo lagi!
Marudzi, żadne lagi.
Pokaż streama, dawaj, nie ma psychy, pokaż streama.
Lagi już są!
O Jezu, szkielet tam umiera, nie!
Lagi!
Wow.
Lagi, ała!
O mój Boże. O mój Boże.
Serwer, dobry serwer.
Co tu się dzieje?
Wiesz co, Bradley chyba się dobrze bawi.
Ale głośno jest.
SCP-3114, SCP-3114.
O! Życie! O, jakie lagi! Co tam się dzieje?
Został zneutralizowany, przyczyna nieznana.
Nie duś mnie, nie duś mnie, proszę, zostaw.
Yo! O nie, dużo kaczkę!
Zostaw mnie.
Ej, nie mam itemu.
Jednak serwer chyba nie wytrzymał, wiesz?
Nie bij.
Nie, zabił go!
Nie no, wytrzymał serwer, ja daję jestem.
A nie łałbełbo wywaliło.
Ała.
Co to jest za pokaz slajdów?
Ja nie mogę.
<laughs> Łałbełbo wywaliło, nie mogę.
Chcę zobaczyć! Ja tam chcę na górę. Gdzie jest admin?
Patrzcie, jak tego wygląda.
Weź mnie tam na górę. Ja chcę tam na górę zobaczyć, jak to wygląda.
Ale jajca.
Daj mi no clipa, please. Daj no clipa.
SCP-114 został zneutralizowany. Przyczyna nieznana.
O, jakie lagi. O mój Boże. 6 FPS-ów mam.
Ej, Barto.
O mój Boże. Co tu się dzieje?
Barto.
Frame rate 4.
Nie wiem, mam więcej FPS-ów niż połowa tutaj kurwa osób, bo no.
O Boże. Kliny se porobię.
Ej, czytamy wszystkie rodzaje Skibidi Toilet.
Jasne.
Dobra, no to zaczynam.
O, Barto, daj streama, bo ukradli streama.
G-Man Skibidi Toilet, Micro Skibidi Toilet, Mini Skibidi Toilet, Normal Skibidi Toilet, Laser Skibidi Toilet,
Gdzie? 5 FPS-ów. O, odlatuję stąd.
Walter White Skibidi Toilet, Jesse
Jaki Walter White Skibidi Toilet?
Ej, popatrzcie na coś innego.
Toilet,
Co jest?
Powiem masę.
On dalej mówi, nie?
Big Clown Laser Skibidi Toilet,
On dalej to mówi.
No ja nie wiem, co czyta nawet.
Big Clown Rocket Launcher
<laughs> Jakieś skibidi toilety czyta chyba rodzaje.
Już, skończyło się.
Nie no, co ty robisz? No odcisz go.
Ten kosz jest na odwrót postawiony.
Toilet, Hanging Water Tank Skibidi Toilet,
Nie gadaj.
Zobacz.
DJ Skibidi Toilet, Hat Skibidi Toilet,
Tu ma nóżkę.
Nie, ja piszę w tym momencie do Ruda, ja piszę w tym momencie do Ruda
Cat Toilet,
Nie mam
o to, nie?
Toilet,
dość.
Gdzie jest oficjalny... Nie, wysyłaj to. No, piszę do Huberta w tym momencie.
Contriver Skibidi Toilet, Engineer Skibidi Toilet,
Tutaj dziura jest w ścianie.
Jak się pisze te...
G-Clown Skibidi Toilet, Burning
Nie mam pojęcia.
Gdzie się pisze te...
Toilet.